Cześć widzowie, cześć youtuberzy. Fabiczek z MT9 pokładu was dzisiaj wita. No, warunki takie sobie powiem wam dzisiaj. Dojazd do pracy, może po południu będzie trochę cieplej, ale zobaczcie, o, wygląda to tak. Jadę w ciuchach, no, w dżinach, w których będę chodził cały dzień i w butach i w ogóle. Generalnie piździawa, <laughs> tyle wam powiem. W każdym razie te pogaduchy z nami sobie jak z wami urządzam, to zawsze takie z partyzanta, w ogóle nieprzygotowane, ani nic. I przeważnie <laughs> to te luzackie jak jadę do pracy, no bo motocyklem ostatnio, kurde, no nie ma kiedy jeździć, ja pierdziu, niby jeżdżę coś tam, nie mówię, że nie, ale mnóstwo obowiązków i w ogóle, no ostatnio zresztą co, no pomarudziłem trochę o wypożyczalni, bo to takie pierwsze wrażenia, jak nie widziałeś, to zajrzyj sobie. Marudzić nie będę dzisiaj, w każdym razie, a nie, będę marudzić, słuchajcie. <laughs> Będę marudzić, bo jedziemy Boże Ciało, długi weekend. No, zaplanowałem już dawno oczywiście wyjazd, jeśli byłby też jadą tam. Zaplanowałem ten wyjazd też jako trochę komercyjny, w sensie jadą tam moi klienci, albo może przyszli klienci. Jedziemy w Pieniny, słuchajcie, no i kurde, Boże Ciało, 4 dni, ale w gratisie ciągnę ze sobą oczywiście rodzinę, w sensie Martuś i Piotrusia. Wziąłem i tak zawsze ten nocleg jest na dwie osoby, więc co mi za różnica, żadna, czy ich zabiorę ze sobą, czy nie. I tak jadę, motocykl będę ciągnąć na przyczepie, ale plan w ogóle jest ostry, bo jedziemy w nocy, żeby Piotruś spać, mógł spał, to jedziemy po prostu w nocy i dzień wcześniej musiałem to wszystko organizować. W każdym razie jedziemy <laughs> już jutro, a ja nawet nie zamontowałem jeszcze na przyczepę tego uchwytu do koła, do motocykla. Od biedy idzie go założyć tam bez tego uchwytu, ale chciałbym go dzisiaj założyć. Ale oczywiście czas i to wszystko bardzo jest niesprzyjające, w sensie, żeby mieć na to czas, żeby przy tym popracować. I pytacie się, coś robił cały miesiąc, bo od miesiąca wisi zapowiedź wyjazdu. Robiłem mnóstwo <laughs> innych rzeczy, którymi też trzeba było się zająć. Kurde, po prostu nie wiem, no o co chodzi, no. Czasami chciałbym się wyresetować po prostu i urwać od tych wszystkich rzeczy, które po prostu się robi, bo no nie wiem, jak to się, skąd te rzeczy się w ogóle biorą. Nie wiem, czy też tak macie, jakoś tego wcześniej tak nie było. Już pomijając fakt dziecka, bo w zasadzie to dziecko to i tak nie jest takie absorbujące, w sensie, że jestem w stanie wygospodarować i czas dla niego, ale tych innych rzeczy jakoś dookoła się zrobiło tak dużo. No nie wiem, skąd to się bierze. Wczoraj byliśmy na zakupach, w ogóle, a właśnie, ten wyjazd w ogóle, jak miałbym wam opowiedzieć, No to jedziemy tam, będziemy w Pieninach, będziemy w Szczawnicy, mamy bazę i będziemy jeździć trasy. Jedna trasa w Polsce, tam jest baza, a więc będziemy wyjeżdżać i wracać do bazy. Ale jeszcze się zastanawiam, bo jedna trasa na jeden dzień jest po Polsce. Chcemy jechać tam Gródek nad Dunajcem, jest tam ładnie, to jako punkt kulminacyjny, no i to jest tam około 300 km w ogóle. Natomiast no drogami, same drogi boczne, więc będzie kręto, będzie turystycznie, z widoczkami, tak ma być. Mam nadzieję, że pogoda ta, która dzisiaj jest, sobie pójdzie i będzie, chociaż tam będziemy mieli trochę lepsze warunki. Chociaż i tak nie są złe, nawet jeśli będzie pogoda taka jak dziś, to i tak będzie w miarę, o tak bym powiedział, w miarę, bo wolałbym, żeby było słonecznie, tak jak było 3 dni temu. Nawet wczoraj jeszcze było ciepło, ale słonecznie przede wszystkim kilka dni temu, bo już temperatura nie ma takiego znaczenia, ale słońce by się przydało. A będziemy w górach, więc też tam ta pogoda może być różna, taka tutaj u nas taka bardziej stabilna, tam chyba trochę bardziej się to zmienia, ale zaplanowałem tam właśnie te trasy, więc jeden dzień taką trasę tam 300 km, a drugi dzień chciałem jechać na Słowację i pojeździć po niskich Tatrach. No tam jest bardzo dużo fajnych miejsc, bardzo ładnych miejsc. Na taką Słowację śmiało można byłoby sobie pojeździć tam ze 2 dni na samej Słowacji. A mamy zamiar zrobić to w jeden dzień, bynajmniej tak zaplanowałem trasę. Oczywiście te trasy planowałem wczoraj, dzisiaj, <laughs> wcześniej tylko oglądałem miejsca, w które bym chciał zajechać. No ale to i tak ważniejsze jest znaczenie miejsc niż wyznaczanie trasy, bo trasę z punktu A do B to szybko sobie wyznaczycie. W każdym razie i tam mi ta trasa to wyszła w ogóle taka kurde 600 km, 530 <laughs> bodajże. No dzień jest długi, bo czerwiec jest, więc jest po prostu długi dzień, mamy dużo godzin, myślę, że jak od 8 wystartujemy, to 12 godzin powinno nam wystarczyć na przejechanie tej trasy. To może być tak, że po prostu przyjedziemy późnym wieczorem, złachani jak psy, a nie bardzo tam jak jest wrócić na szybko, tak jak u nas, jak pojedziemy sobie nad morze gdzieś bokami czy coś, to zawsze możemy tu szybko wrócić na chatę, bo jest autostrada, po prostu droga szybkiego ruchu, gdzie wyskakujesz, sobie jedziesz 250 na godzinę i za godzinę jesteś w domu, nie? Tam nie ma takich dróg w ogóle w tej okolicy, gdzie będziemy, a nawet te główne, które są, to i tak są takie o, jeszcze gorsze niż tu. Ta jest zajebista. Tam jeszcze wyżej, jeszcze wolniej będzie pewnie ta jazda. Chociaż wolniej to nie i tak jadę 70 na godzinę. Olsztyn przyspiesza, ta. No nieważne. W każdym razie Taki trochę ten wyjazd z Partyzanta organizowany, w sensie na ostatnią chwilę, bo tak mówię, zapowiadałem go wcześniej. Jeśli ktoś chciałby przyjechać, jechać z nami trasę, to śmiało zapraszam, wejdźcie, oglądajcie Instagrama, Facebooka, piszcie do mnie na Instagramie przede wszystkim lub na, gdzie jeszcze? Na Messengerze może, ale nie wiem, czy traficie mojego Messengera, bo inne konto jest na FabiqMoto, to pewnie tego nie odczytam, ale na Instagramie najwięcej zawsze tam zaglądam, więc tam możecie sobie, tam możecie pisać, tam te wiadomości na pewno docierają najszybciej. I sobie tam pojeździmy, no co mam wam mówić. Jak, no po prostu, jak ktoś będzie chciał przyjechać, to najzwyczajniej w świecie zapraszam, możemy sobie razem pojeździć. Wszyscy są mile widziani. Oczywiście jedzie ze mną drużyna, będą chłopaki, jadą już też w środę, jeden, drugi w czwartek jadą, ale jadą na, jedni jadą na kołach, drudzy jadą na tym. Jedni jadą na kołach, a inni jadą po prostu, nie, na kołach jadą, tylko że szybciej, wolniej, nie? No, jedziemy? Jedziemy. No, jedziemy. No i tak to wygląda, nie? To jak sobie tam pojeździmy, to no ja już tam byłem w ogóle, nie? Większość tych rzeczy poza Słowacją, na Słowacji też w niektórych miejscach, ale nie wszędzie. To już tam byłem i widziałem te miejsca, ale chciałem zabrać tam chłopaków i taki na krótki wyjazd, taki jaki mamy właśnie, krótki ten weekend, 4 dni, to tak sam raz, żeby jechać i przy okazji też zabrać tam rodzinę, żeby sobie po prostu na miejscu coś pooglądała, pozwiedzała w ten sposób. A my będziemy jeździć na motocyklach. A niedługo zaraz Dolomity i zaraz następny miesiąc, następny wyjazd, a też coś będzie ciekawego na miejscu. KTM Test Days, gdzie będziemy tutaj w Olsztynie to robić, więc też zapraszam, jeśli ktoś chciałby przyjechać na KTM Test Days, to zapraszam do nas do Olsztyna. Szczegóły znajdziecie na ktmsklep.pl, to też nasza firma, więc też zapraszam. No dobra. I to tak to wszystko wygląda. Dzisiaj mam zamiar wrócić z pracy. A jeszcze co? Jeszcze MTK zostawiam. Dziewiąteczkę zostawiam.
Dzisiaj w salonie zostawię. Prezes chce sobie pojeździć z kumplem, a nie mamy testówek teraz i jest lipa, więc zostawię mu po prostu dziewiąteczkę. Niech sobie dziewiąteczką polata, bo Tracera. Tracer by mu najbardziej odpowiadał, ale Tracera zabieram ze sobą, będę tam, chcę tam jeździć na Tracerze, no jest drużyna, z którą jadę, to też raczej motocykle turystyczne, no więc nie będę brał wariata, bo wariat namawia do tego, żeby jeździć dynamicznie i w ogóle i takie tam. <laughs> No ale tam też będę sobie zapakuję kufer. Tak myślę, że wezmę kufer i w ogóle, nie wiem, dzisiaj będę się pakować dopiero. No, także co, to tyle ode mnie. Ja się odmeldowuję. Pamiętajcie, Boże Ciało, długi weekend, Fabiq w Pieninach, okolice Białka Tatrzańska i Szczawnica, Zakopane, tamte okolice, więc jak ktoś chciałby przyjechać pojeździć, to dajcie znać, zapraszam. Za darmo, za darmo. Ja wiem, że to jest gałąź mojej działalności, ale ma być to promocja. Może ktoś kiedyś pojedzie ze mną tam też i podzieli się albo wynagrodzi mnie jakąś wypłatą <laughs> z tego tytułu. No dobra, piąteczka. Trzymajcie się, miłego dzionka. Cześć. What to do? <laughs> Ależ on chodzi. <laughs>